Tym razem na bogato, bo i sprzęt nie byle jaki, mianowicie mocarny G S X R tysiąc modelowo K osiem i moim zdaniem w tym najładniejszym malowaniu, e, charakterystycznym dla Suzuki. I muszę Wam powiedzieć, że prezentuje się całkiem, całkiem przyjemnie. Ja osobiście gdzieś tam już powoli z tych typowych agresorów wyrastam, idę bardziej w stronę turystyki, natomiast, e, no nie obraziłbym się, jakby taka K osiem na stałe stanęła w garażu obok Hayabuski, bo, bo zawsze mi się jakoś te G S X R-y, szczególnie te nowsze, podobały, miałem do nich słabość. Sprzęt naprawdę prezentuje się całkiem nieźle i wizualnie, jeżeli chodzi o ten model, to wydaje się być fajnie zadbany. To wszystko gdzieś tam wygląda świeżo. Oczywiście ma jakieś tam drobne ocierki, ale tym bym się w ogóle nie przejmował. Na pierwszy rzut oka w ogóle tego nie widać. I dosyć, dosyć to wygląda świeżo i obiecująco. Jeżeli chodzi <clears throat> o serwis, to już patrzymy, co tam jest do zrobienia. Aha, yy, przede wszystkim do sprawdzenia zawory. Oczywiście i zapewne do regulacji, również do kontroli łańcuszek rozrządu, ewentualnej wymiany. Yy, ląduje też nowa uszczelka pod pokrywę, bo, yy, gdzieś tam właściciel mówi, że lubi się czasami, nie zawsze, ale czasami się gdzieś tam lubi z lewej strony zapocić, także tutaj, yy, nie będziemy nawet nic kombinować, tylko idą, idzie nowy zestaw uszczelek pod dekiel, nowa uszczelka pod napinacz rozrządu, yy, na pewno nowe świece, bo właściciel mówi, że cz-, czasami na ciepłym coś tam zagryma się przy odpalaniu, także, a też nie wie, kiedy były świece wymieniane. Tutaj nie będziemy się rozdrabniać w temacie, ty-, tylko lądują też nowe świeczki. Serwis olejowy do wyczyszczenia, nasączenia filtr K N A. I oczywiście na koniec synchro, ustawienie T P S-ów, takie rzeczy. Yy, aha, jeżeli chodzi o przód, tarcze dosyć grube, jeszcze mocno nie sponiewierane, ale niestety kwalifikują się jak najbardziej do wymiany ze względu już na luzy na nitach. Yy, Ten luz już niestety nie, nie kwalifikuje tarcz do, do, do dalszego użytkowania. Także lądują nowe tarcze, nowe klocki i tutaj temat hamulcowy, jeżeli chodzi o przód, zamykamy. Tył, z tego co patrzyłem, jest w bardzo fajnym stanie, jak i tarcza, klocki bardzo grube. Tutaj się nie czepiamy. Płyny były niedawno wymieniane, hamulcowy, chłodniczy, tutaj nie dotykamy akurat tych tematów. I co jeszcze? Aha, właściciel skarżył się na działanie amortyzatora skrętu. Był jakiś problem tutaj z połączeniem. Były yy, problemy tutaj z wtyczką, to zostało jakoś tam połączone, ale właściciel mówi, że miał tam jakieś sytuacje podbramkowe i wygląda na to, że ten amortyzator nie działał. Nie pomagał właścicielowi wyjść z tych opresji. No bynajmniej tak się zachowuje, jakby nie działał. Także na pewno do pomierzenia sam amorek, do sprawdzenia tutaj układ e, połączenia. Na pewno też sobie go podepniemy e, pod komputer, zdiagnozujemy, czy, czy komputer wywala jakieś, wyrzuca jakieś błędy i wtedy też będziemy trochę mądrzejsi, co go tutaj boli. Z tego co wiem, to nawet tam w diagnostyce jest opcja e, testu tego amortyzatora pod kątem działania, ale to, to już na sam koniec sobie zrobimy ten temat. Na chwilę obecną myślę, że to ten zakres, o którym e, mówiłem, to jest, to jest wszystko i nic więcej nie wyjdzie. Także nie ma co przedłużać, bierzemy sprzęt na serwis, troszeczkę go porozbieramy i będziemy wiedzieć, jaki jest taki całościowy zakres prac po rozbiórce. Dobra, to co? Biorę sprzęt na serwis i widzimy się już przy motocyklu. Na razie.